Przed nami jubileuszowe derby. Dodam tylko, że ten ostatni mecz, ostatnie starcie obydwu drużyn odbyło się w sezonie dwa tysiące piątym na dwa tysiące szósty, dokładnie w dwa tysiące szóstym roku, piętnastego kwietnia w tym meczu zwyciężyła Tarnowska Unia trzy do jednego. No a dzisiaj po dziesięciu latach przerwy ponownie derby w Tarnowie, derby, które wzbudzają emocje i już teraz kibiców nie brakuje. Za chwilę Państwo będziecie mogli to wszystko zobaczyć.
No przypomnijmy, ostatnie derby w dwa tysiące szóstym roku doskonale pamięta obecny trener Jaskółek Daniel Bartkowski, wówczas piłkarz Unii, także Robert Witek, Piotr Drozdowicz i Łukasz Lisak w tym meczu bramki strzelali Maciosek dla Tarnovii, Chrobak, Mikoś i drugą Chrobak, trzy bramki Unii Tarnów w tym meczu.
Po dziesięciu latach czterdzieste jubileuszowe derby. Oczywiście z punktu widzenia emocji one są bardzo ważne, no ale też jest o co walczyć. Przypomnijmy, to jest finał na szczeblu Okręgowego Związku w Tarnowie Piłki Nożnej. Zwycięzca tego finału zagra na szczeblu już Małopolskiego Związku Piłki Nożnej w półfinałach, a przed nami początek spotkania i obydwie ekipy, które pojawiają się na murawie. Warto dodać, że chociaż Tarnovia jest oficjalnym gospodarzem tego meczu i ona występuje z tej perspektywy właśnie, to jednak spotkanie rozgrywane jest w Jaskółczym Gnieździe ze względów bezpieczeństwa na stadionie Unii Tarnów. Już za chwilę pierwszy gwizdek arbitra tego spotkania i wszyscy skupiają się na tej jakże emocjonującej derbowej rywalizacji w ramach czterdziestych derbów Tarnovia, Tarnowa. Zespół Tarnovii podejmuje Unię Tarnów. Rozpoczynają gracze w niebieskich strojach.
Piotr Drozdowicz i Artur Biały właśnie rozpoczęli ten mecz.
Przodu jak na razie wszystko przechodzi przez defensywę. Witek, bardzo doświadczony zawodnik. On też grał w tych derbach dziesięć lat temu, ostatnich derbach pomiędzy Tarnowią a Unią.
Robert Witek to taki wycho- wychowanek i kapitan Unii. Zaczynał jako napastnik, właściwie od kilku sezonów jest obrońcą.
Tym razem dobra interwencja Tarnovii, ale jeszcze szansa dla zespołu Unii Tarnów. Ostatecznie ten strzał nie znalazł drogi w światło bramki.
Osoba o nazwisku Augustynek została znaleziona karta do bankomatu.
Rozpocznie od rzutu wolnego Mateusz Baruch.
Bardzo proszę pana Augustynka o podejście z dowodem osobistym do budki spikera.
Jaskółki prawą stroną w kierunku Drozdowicza. Ten ma szansę. Drozdowicz! jeden do zera! Prowadzenie tarnowskich Jaskółek.
No znakomicie to wykończył Drozdowicz tutaj.
Po...
Rozciągnięcie gry na prawą stronę i w kierunku Artura Białego, a ten oddaje strzał. No niewiele tak naprawdę zabrakło napastnikowi Jaskółek, żeby znaleźć drogę do bramki.
No tak miałem wrażenie, że Paweł Jankowski zlekceważył trochę e, tę piłkę, a
Są kolejne dobre interwencje. Adamski walczący z dwoma zawodnikami. No i mamy interwencję i mamy pierwszą żółtą kartkę w tym spotkaniu, a upomniany nią Bartłomiej Krużel.
no bezpardonowy atak.
Tutaj ciekawiej, na razie wciąż prowadzenie Unii Tarnów, jest dośrodkowanie, ale wszystko wyjaśnione. No i szansa na kontrę, już wychodzą prawą stroną Krzysztof Wrzosek w kierunku swojego kolegi. Czy będzie rozegranie? Tak jest. I teraz jak to się wszystko zakończy? Już w polu karnym zawodnik Unii Tarnów, ale ten strzał w wykonaniu Roberta Witka niecelny.
No postanowił sam to rozwiązać. No był to jakiś pomysł, na pewno.
Jeszcze Jaskółki przy piłce.
Zbliżają się piłkarze Unii do bramki Jankowskiego. No i tutaj ciekawie wygląda ta akcja. Może strzał?
Może teraz przełożenie, no i bardzo dobra interwencja Dybowskiego. Jeszcze drugi raz uchronił swoją bramkę i swoją drużynę przed stratą gola. By oczywiście Pawła Jankowskiego.
No, duże zagrożenie. Bardzo dobry strzał Jamroga. Tarnów z rzutu rożnego to na pewno też jest dobra okazja do tego.
Ale krótkie rozegranie. No i może teraz Wójcik w narożniku pola karnego, dośrodkowanie. Czy doskoczy do tej piłki golkiper? No i troszeczkę zrobiło się chaotycznie w polu karnym. Ostatecznie arbiter tego spotkania podbiegł do Pawła Jankowskiego. Gra wstrzymana. Jeszcze porozmawia z,
Bramkarz no jest nietykalny w tym e, miejscu i mamy zmianę. Na boisku pojawi się Sebastian Zawrzykraj.
z środkiem. Dobre rozciągnięcie na prawo. Drozdowicz ponownie do Zawrzykraja. Troszeczkę ta piłka wypuszczona przez nowego zawodnika na boisku. Dogranie w pole karne, strzał! No i zablokowana ta próba oddania strzału w kierunku bramki Pawła Jankowskiego.
No znak.
Złożony z dwóch zawodników mur Unii. Już wgranie w pole karne wprost w ręce interweniującego Karola Dybowskiego. No niedobrze zakończona ta akcja w wykonaniu Tarnovii. Dybowski. No te piłki wprost w ręce bramkarza Tarnowskiej Unii, słane przez zawodników Tarnovii, a tymczasem mamy żółtą kartkę, a w rezultacie kartkę czerwoną. No i tym samym Bartłomiej Krużel opuszcza plac gry.
Ja jeszcze przypomnę, że najświeższy
No trudna sytuacja Tarnowi w tym momencie. dziesięć, dziesięciu piłkarzy tylko będzie rywalizować na boisku. Myślę, że w obliczu jakby sytuacji tej, której mamy na boisku, czyli gdzieś przewagi optycznej zawodników Unii, to na pewno nie pomoże.
Szansa tymczasem dla Jaskółek, są już w polu karnym. Zawrzykraj oddał piłkę do kolegi, strzał i mamy dwa do zera. Prowadzenie Tarnowskiej Unii w meczu finału Pucharu Polski na szczeblu okręgu tarnowskiego. No i to jest naprawdę bardzo ładne uderzenie. Uderzenie.
Korzystniej byłoby rozegrać rzut rożny w tradycyjny sposób.
Drozdowicz tymczasem w pole karne, strzał trzy do zera! Prowadzenie Unii Tarnów w spotkaniu finału Pucharu Polski z Tarnowią. Tym razem uderzenie głową bardzo skutecznie zakończone w tej akcji. No i ma wielkie powody do radości publiczność w Tarnowie, w Mościcach. Ci wszyscy, którzy przyszli tutaj kibicować przede wszystkim zespołowi z Mościc. Nie poddają się, jest ambicja w tej drużynie do końca, mimo że prowadzą trzy do zera, próbują stwarzać zagrożenie pod bramką rywali. Może teraz dośrodkowanie w pole karne. No i jest to uderzenie i to jest bramka!
I mamy bramkę.
No właściwie kibice też tutaj nie mieli pojęcia i nie do końca byli przekonani, co tam się stało. A tymczasem w takiej oto sytuacji czwarta bramka dla zespołu Unii Tarnów. Mówiłem, że się starają mimo prowadzenia. No i co ciekawe, to się wszystko opłaciło.